Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie panny na moim kanale. Z tej strony Kamila Inner Vision Tarot. Robimy rozkład na marzec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla Was, kochani. Na samym początku uprzejmie bardzo y, grzecznie proszę <laughs> o łapki w górę i komentarze. Y, już głupio mi, bo powtarzam to w każdym filmie, ale chodzi o to, że chyba to jest potrzebne, żeby kanał był widoczny, żeby on, te filmy były proponowane widzom. Nawet tym widzom, którzy subskrybują kanał, bo chodzi o to, żeby to wyrzucało jak, jak najczęściej po prostu na tej stronie głównej dla użytkownika YouTube mój film. No i to jest trochę niezależne ode mnie, to jest zależne od algorytmu YouTube'a oraz od tego, jak ja się wpisuję w ten algorytm i od tego, jakie, jaki ruch jest pod moimi filmami. Dlatego ja bym bardzo, bardzo prosiła Was, byście zostawili komentarz jakikolwiek. Może to być emotikonka, może to być, nie wiem, pozdrawiam czy cokolwiek. I, i łapkę w górę, czy też w dół, jeśli wolicie, to już jest Wasz wybór. Ale bardzo bym była za to wdzięczna, bo dzięki temu moje filmy są widoczne po prostu. Dobrze, kochani. Tutaj z tej talii wyciągniemy Wam kartę Lenormand, to jest ta talia Lenormand autorstwa Ciro Marchettiego. Wyciągniemy Wam kartę, która będzie mówiła o temacie przewodnim tego miesiąca. Temat główny tego miesiąca. Jaki on będzie dla osób z podznaku panny. Osoby, które mają silnie osadzoną pannę w swoim horoskopie. Dobrze, kochani. Hmm. Kobieta. Kobieta jest pokazana, jest to w kartach Lenormand sygnifikator, albo oznacza postać kobiecą. Zaraz może dołożymy jeszcze jedną kartę, bo ona czasami jest niekonkretna. Kobieta spogląda w górę ze swojej księgi, jej myśli gdzieś wędrują. Obecna jest wspólnota atmosfery i nastroju, która łączy kartę i kobietę z jej męskim odpowiednikiem. Czerwona róża zapewnia dodatkowy punkt wspólny i wiąże ze sobą te sygnifika... Kurde, <laughs> nie umiem tego słowa wypowiedzieć. Sygnifikatory męski i żeński w tych kartach. Jest to symbol, dar, coś, co dajemy i coś otrzymujemy, czym się dzielimy. Ja dołożę Wam jeszcze jedną kartę. Przede wszystkim tak, no dosłownie, literalnie chodzi tutaj o postaci kobiece w Waszym życiu. Jakaś kobieta może być niezwykle istotna w tym czasie dla Was. Zwróćcie na nią uwagę, to może być aspekt Waszej kobiecości. Może Dzień Kobiet będzie bardzo istotny w tym miesiącu dla Was. Kto wie. Jeśli Jesteście w takiej sytuacji, że wypadałoby złożyć życzenie kobiecie, to złóżcie, nie zapominajcie. Jeśli będziecie na przykład czuły się urażone, gdyby ktoś zapomniał o tym, by złożyć wam życzenia, to może być też ważna informacja, to jak będziecie przeżywać Dzień Kobiet może. Ale ja dołożę jeszcze jedną kartę, moje słoneczka. O, macie kartę lojalności i przyjaciela, więc tak, no temat wierności nasuwa się sam. Wierność, lojalność, wywiązanie się z jakiegoś obowiązku. Tutaj mamy też przyjaźń, przyjaźń z kobietami. Tę samą kartę miał lew. To jest kwestia związku z wyboru, bycie przy jakiejś kobiecie ze swojego wyboru, to nie jest obowiązek. To jest wolność, po prostu chcę być przy tobie i też to może być bardzo ważny czas dla was, by być dla siebie, jeżeli mówię do kobiet, być dla siebie bardziej przyjaznymi, wiernymi też sobie, swoim uczuciom związanymi, związanych z kobiecością. To może być też taki moment, w którym kobieta um, albo jest postawiona, czy, czy też mężczyzna postawiona w sytuacji wierności wobec swojego partnera, albo wobec siebie, czyli że na pewne rzeczy sobie nie pozwolę i um, na pewne rzeczy w moim życiu nie pozwolę. Czyli na przykład na jak, jakąś formę niewierności, nielojalności. No ale dobra, popatrzymy, jak to może się u Was zamanifestować. Dobrze, co tutaj mamy? Dobrze, panna w miesiącu marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ten miesiąc dla Was, Król Denarów. Możliwe, że jakiś mężczyzna z trygonu ziemskiego, ale niekoniecznie, bo to też wasza jest energia, energia ziemska, energia bycia przy sobie, energia odpowiedzialności materialnej, zachowawczych takich, e, są bardzo zachowawcze decyzje finansowe, materialne generalnie e, w waszym życiu i one mogą być istotne, e, ale także to jest miesiąc, który może być skupiony dookoła szefa, dookoła mm, postaci męskiej, e, przełożonego. To jest też mm, często sygnifikator właśnie męża. Mhm. Wy jesteście pokazani jako mag. No słuchajcie, jest tutaj bardzo dużo do osiągnięcia materialnie w tym miesiącu. Przy założeniu, że będziecie uważać na jakąś nielojalność, yy, będziecie wierni sobie, swoim pomysłom, swojej kobiecej intuicji tak zwanej. Mówi się o kobiecej intuicji, no nie? Oczywiście nie tylko kobiety ją mają, bo, bo chodzi o to, że intuicja jest e, takim przymiotem energii żeńskiej po prostu. Więc ta energia żeńska, ona będzie wam podpowiadała. Ufajcie swojej intuicji. Dlaczego? Bo tutaj na tej karcie możecie zauważyć, że Już Wam pokazuję, że tutaj jest e, wąż. On jakby zrzuca skórę w tym momencie, coś się wyłania, coś przechodzi transformację, ale wąż też bardzo często jest po prostu symbolem fałszu i nieuczciwości. To jest, e, to jest iluzja, to jest nieprawda. Kurczę, chyba, chyba zamorduję tutaj mojego kochanego, który chodzi pod drzwiami i gniecie butelki i robi hałas. Więc uważajcie na osoby nieuczciwe i nielojalne dookoła was. Szczególnie przy pracy, szczególnie przy wymianie finansowej, przy kupnie czegoś. Szczególnie gdybyście kupowali coś używanego. Chcieli zaoszczędzić, coś tutaj tak sobie fajnie wykreować. No, uwaga na to. Ale no, wiele możecie zrobić. Naprawdę dużo możecie zrobić na polu mat- materialnym, zawodowym. Pomaga wam karta wieży. Słuchajcie, jeśli czujecie, że coś jest nie tak, nie brnijcie w coś. Nie bójcie się zrezygnować w danym momencie. Wycofać się, powiedzieć, że nie, sorry, to nie dla mnie, to za drogie, to ja mam takie kiepskie przeczucia dookoła tego. Ta karta też mówi, że y, kobieta może dokonywać wyborów w oparciu o to, co ona uważa za słuszne i dobre dla niej i nie boi się rozwalić tego, co jest niezdrowe, na przykład w związku, po prostu. I tu mamy usamodzielnienie się. Wejście w rolę bardzo sprawczą, król denarów, mag i wieża, która pomaga, czyli rozwalam to, co jest niezdrowe. A macie tutaj przyjaciół lojalnych wobec wa- wokół was i oni wam pomogą, więc nie bójcie się. Przeszkadza wam. Dwójka buław, zobaczcie. I takie jakby tkwienie w czymś bez kompletnie żadnego planu i bez świadomości, że mogę z tego wyjść, że mogę zrezygnować, że mogę coś zmienić. Na tej karcie mamy dwójkę buław. Ona generalnie, ta karta mówi o, o tym, że planuję, że widzę jakąś drogę dla siebie, wybieram. A na tej karcie yy, człowiek jest uwiązany. Pozornie oczywiście, no bo on ma rękę wolną, ale ta ręka jest pełna takiej ulotności, fantazji, czegoś, co jest niekonkretne. To jest ptak, on za chwilę może odlecieć. Yy, więc yy, zamiast skupiać się na czymś, na fantazji, wyobrażeniu na przykład, że może być tak, może być jak, może być nie wiadomo jak, e, to wybieram działanie, a tutaj mamy niedziałanie i to wam przeszkadza, niedziałanie. Bycie w takim fałszu, w iluzji.
Największe wyzwanie. Mamy tutaj y, ruch, jakby zebranie się do działania, podjęcie jakiegoś ruchu, ale możemy tutaj też mówić, jak patrzymy na rycerza buław, możemy mówić o osobie, która właśnie jest zmienna, nielojalna, nieuczciwa, nie wywiązuje się z czegoś. Czy to jest kontrahent, współpracownik, usługodawca, czy to jest jakiś, nie wiem, rzecz, w którą wy inwestujecie pieniądze, a ona raz po raz jakby się nie sprawdza. Czyli na przykład naj, najbardziej, nie wiem, taki naj, naj, najbardziej prosty przykład. Dajmy na to, że to jest operator. Operator e, te, telefoniczny, no nie? Jest tutaj aspekt lojalności, czyli zobowiązałem się do czegoś. Wydaje mi się, że nie mogę nic z tym zrobić, bo mam podpisaną umowę. Ale na przykład wydaję za dużo i nie mam z tego profitów, bo na przykład podpisywałam umowę, kiedy często byłam poza domem, a teraz jestem w domu bardzo często, bo czasy się zmieniły. I ja mogę na przykład to zmienić. Tylko to trzeba podjąć ruch i zobaczyć i faktycznie na przykład zapytać się, zadzwonić, jak to wygląda, sprawa mojej umowy, czy ja mogę ją rozwiązać. Bo może wam się na przykład wydawać błędnie, że nie możecie jej rozwiązać. No, taka, taka sytuacja. To może być też osoba spod znaku ognistego w waszym otoczeniu. Osoba, na której nie można polegać. Ona ma słomiany zapał i jest zmienna. Odpowiedzią na to jest dziesiątka mieczy, czyli koniec, zamykamy ten etap. Etap nielojalności, nieprzewidywalności, zmienności, tego, że ktoś po raz i po raz, po raz kolejny nie wywiązuje się z obietnicy, którą podjął. To jest też moment, żeby zamknąć etap bardzo taki negatywny i przeciążający was. Największa wasza siła to rycerz kielichów. Jest tutaj nadzieja, jest takie ruszenie za swoim marzeniem, za pasją, za inicjatywą. Można to zrobić, macie ku temu dostęp. To jest e, też postać w podobnym wieku, e, albo po, podobna jakby, e, to może być podobny wiek, albo na przykład podobna oferta, podobna branża, podobne miejsce, jak, ta, jak, to, jak to, co się nie sprawdza. Czy to się nie sprawdza osoba, czy to się nie sprawdza miejsce, czy us- na przykład usługodawca, nie wiem, czy to jest fryzjerka, która po raz kolejny robi coś, czego wy nie chcecie. Ja wiem, że to są błahe rzeczy, ale z takich błahych rzeczy składa się całe nasze życie, więc warto jest przykładać do nich e, szczególną wagę i naprawdę traktować siebie poważnie i każdy swój wybór. Postarać się potraktować e, na tyle poważnie, na ile się da, tak żeby odczuwać komfort. Więc tutaj jest wybranie innej drogi, która po prostu jest e, w cudzysłowie spełnieniem marzeń waszych, czyli po prostu bardzo wam odpowiada.
To jest też nowa osoba w waszym życiu, czyli otwieracie się na nowego partnera. Jeśli mówimy tutaj o sytuacji, gdzie osoba jest w związku z, z partnerem, z partnerką, która jest nielojalna, nie wywiązuje się, nie można na nią liczyć, związek z nią jest kulą u nogi zamiast skrzydłami. W co to kierować? To też jest osoba z podznaku wodnego, która może być Wam pomocna, jest oparciem, jest siłą, to jest przyjaciel, przyjaciółka z podznaku wodnego, albo jest to po prostu osoba, która pokazuje Wam, że można inaczej, wspiera Wasze marzenia, troszczy się o Was. I w co to kierować? W Króla Mieczy. Czyli yy, bardzo mi się tutaj to łączy z wybraniem takiej opcji, która jest mi pokrewna, mi odpowiada. Ale to może być też poszukanie yy, specjalisty, podjęcie ważnych decyzji, podjęcie ruchu w stronę jakiejś profesjonalizacji, wyznaczenie pewnych reguł. To są bardzo ważne decyzje. Zaraz zobaczę, jakie tutaj jest, będą decyzje, bo tutaj coś robicie. Słońce, one mogą dotyczyć mężczyzny, czyli podejmuję decyzje e, dotyczące mężczyzny, bardzo, bardzo, bardzo duże, aktywne, to jest też aktywność, czyli ruszam do zmiany. Um, I tutaj mamy prządkę, czyli ona, to jest kwestia wpływu na swoje życie, sama przędę swój los. Mag też sam coś robi, sam przędzie swój los, nie zrzuca odpowiedzialności na zewnątrz, tylko bierze to w swoje własne łapska. Myślę, że nie, dojdziecie do wniosku, że niektórych rzecz, z niektórych usług możecie zrezygnować w tym miesiącu, bo równie dobrze sami możecie to zrobić. Na tyle już jesteście dobrzy, do, dobre w tym, że, yy, że nie musicie korzystać z usług czyichś. Może to dla jednej osoby, może dla kilku. Niektóre osoby podejmują decyzję o rozstaniu, o rozwodzie. Co jest nieuniknione, co najprawdopodobniej będzie się działo? As denarów, świetnie materialnie, naprawdę bardzo dobrze materialnie. Nie macie pracy, możecie ją znaleźć. Szukajcie nowej pracy w tym miesiącu, jeśli naprawdę jest Wam ciężko w tej. Możecie zamknąć ten etap, możecie przejść na własną działalność. Jeśli taką macie sytuację, no nie? Jeśli macie jakiś pomysł. Tak, te karty mówią idź w własną działalność. To jest moment fajnego kupna sprzedaży, tak jak wcześniej mówiłam. Uważajcie na osoby nieuczciwe oraz nieuczciwe oferty. Na falsyfikaty, na podróby. To unikajcie tego. Ale materialnie jest super. Fajne zakupy, fajne pieniądze przychodzą. Ekstra. Możecie podnieść ceny. Jeśli to coś dla kogoś mówi, to karty mówią zaryzykuj, podnieś ceny, bo jakby za dużo energii wydajesz, a za mało do ciebie wraca. Eee... Co was może zaskoczyć? I zaskakuje was szóstka kielichów.
Hmm. Myślę, że może was zaskoczyć przyjaźń, lojalność, dobra, dobry, tak, dobre intencje. Możecie zobaczyć, że ktoś jest waszym przyjacielem. E, możecie poczuć, że z kimś czujecie się jak dzieci. Mnie bardzo uderza w tej karcie to, bo tutaj mamy, mm, mamy tutaj postaci dziecięce, no nie? Ale jak ja patrzę na te karty, to ja widzę dorosłych, którzy bawią się jak dzieci. Jakby mieli dorosłe głowy, może to dlatego, że one są tak bardzo nieproporcjonalne w stosunku do ciała. Ale mam jeszcze tam w tle te, te osoby, które jakby wspominają siebie sprzed lat. I tutaj jakby taki cykl życia, no nie? Cykl życia się zamyka. Oni są starzy, pamiętają siebie. Tutaj też jest taki przekłamany wiek, niby byli mali, ale już się kochali, taka dojrzałość jakaś, wiecie. Więc e, to was może zaskoczyć. Ja patrzę, że na to, że w pozytywnym sensie to was zaskakuje. Miłość z przeszłości może wrócić. Szansa na to, że będziemy razem dla niektórych osób, które faktycznie, no bo ja rzadko o tym mówię, może dlatego, że, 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 że rzadko coś takiego widziałam, albo rzadko mnie to spotyka, nie spotykało mnie to nigdy, ale no wiem, że tak się zdarza, że niektórzy po prostu po, po latach gdzieś tam mieli zagubioną miłość, nie mogli spotkać się przez lata, jakoś rozeszły się te drogi. Nie wiem, mieli po drodze innych partnerów i dopiero po jakimś czasie okazuje się, że mogą jednak być razem. I to na przykład nas, no, już w dojrzałym wieku, no nie? Coś takiego tutaj dla niektórych osób. Przyjaciele, wsparcie, to was może zaskoczyć. Jakbyście się nie spodziewali, że ktoś wam może pomóc, że ktoś jest wam przyjacielem. To jest też karta dzieci. Dzieci was mogą zaskoczyć, pozytywnie was mogą zaskoczyć. Tutaj nie ma za bardzo paziów. Ym... No więc nie wiem, może robicie coś, co martwicie się, że dzieciom wyrządzi jakąś krzywdę, albo że jakoś odbije się na dzieciach, czy coś. I to ta karta mówi, że nie, to się nie odbije na dzieciach. Co robić? Trójka buław. Wyobrażać sobie, marzyć, planować. To jest też karta spróbuj. Zrób pierwszy krok. Spróbuj, może się uda. Wypuść jedną rzecz. Zobacz, jak to się przyjmie. Zobacz, jak to się przyjmie. Poszukaj informacji, popytaj, pozbieraj opinie. Pozbieraj może jakieś... Yy, Nie, no nie, nie wiem. Przyszło mi do głowy świadków. Popytaj, kto jest ci przychylny, kto ciebie poprze. Na przykład jeśli chodzi o sąd. Poszukaj przyjaciół. Zdziwisz się, ile osób ci przytaknie i, i ile osób powie, że tak, jestem za tobą. Pomogę ci w tym. Trójka buław jest kwestią wyobraźni, otwarcia się, otwarcia swojej percepcji. Czyli nie zamykaj się w swoim widzeniu sprawy, ale bądź otwarty.
Pytaj się, dzwoń, do, dopytuj się. Jeśli czegoś nie wiesz, to w tym miesiącu najlepiej jest po prostu się zapytać. Tak jak na przykładzie tego, tej umowy z telefonem, no nie? Czego nie robić? Dziewięć buław. Nie trwać w czymś, co jest więzieniem. Tyle, koniec. Nie trwać w czymś, co jest więzieniem. A co to dla was jest, to ja nie mam pojęcia. Może to jest dom, yy, który jest już za mały i trzeba po prostu podjąć tę decyzję i coś zmienić. Nie wiem, zacząć remont w końcu, bo coś się sypie. A może chodzi o to, że trzeba zmienić lekarza, a może trzeba zmienić po prostu fryzjerkę. A, albo cokolwiek. Nie wiem, co to jest, ale nie ma sensu już przy tym trwać. Można to zmienić. Taki jest ten, ten przekaz. I nie myśl o sobie, że będziesz nielojalny, nielojalna, że trzeba coś dokończyć. Królowa denarów, pięć denarów, paź kielichów. No, jest ta królowa, która zaczyna bardzo poważnie podchodzić do jakiegoś pieniądza, tego, co jest jej, i przez nią wypracowane. Ta królowa denarów zajmuje się tym, czego brakuje. Ona dba o swój dobytek. Ale ona też szuka dla siebie rozwiązań. Ona szuka pomocy po prostu. Szuka rozwiązań i pomocy. I nie da się zbyć, nie da się odstraszyć. I nie zniechęci się po prostu. Pod spodem mamy też pazia kielichów. Paź kielichów, który jest yy, marzycielem. Czasami jest naiwny, więc powiem tak. Dla niektórych osób ta bieda, którą tutaj macie, niezadowolenie, wynika z braku jakiej, z, z powodu jakiejś naiwności. To mogło być wam naświetlone w przy pełni księżyca ostatniej, w Pannie właśnie. A i mogło być wam bardzo naświetlone. Mogliście zobaczyć, jak naiwny jestem, że ciągle komuś na przykład wybaczam, że ciągle komuś pomagam, albo że ciągle akceptuję, że ktoś mi czegoś nie daje. A ja jestem bardzo naiwna, naiwny. No więc sama sobie ten denar e, zapewnię i sobie pomogę. Bardzo ciekawe. I pod spodem jest dwójka kielichów, czyli mówimy tutaj o relacjach różnego rodzaju. Relacja partnerska, partnerstwo. Tam, gdzie podpisujemy umowę, tam, gdzie się godzimy na pewne warunki. I to równocześnie może być i umowa telefoniczna, i małżeństwo. Dziękuję Wam bardzo za to spotkanie. Mam nadzieję, że to było pomocne. Życzę wszystkiego dobrego na ten miesiąc. No i do usłyszenia w kolejnych filmach i, i spotkaniach prywatnych, w czytaniach prywatnych i w spotkaniach na YouTubie. Teraz e, robię tygodniówki. Jest tygodniówka na tydzień od pierwszego do siódmego. Możecie popatrzeć, czy, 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 czy tam coś ma przełożenie, czy to jest pomocne dla Was. E, no i do usłyszenia w kolejnych tygodniówkach. Pozdrawiam Was serdecznie, przytulam do serca. Pa, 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 pa.